Badanie OCT, czyli optyczna koherentna tomografia, jest jednym z najdokładniejszych badań w nowoczesnej okulistyce. Przed badaniem może być konieczne podanie kropli rozszerzających źrenicę, aby dokładnie uwidocznić głębokie struktury oka z mikroskopijną precyzją. OCT służy nie tylko do ujawniania różnych chorób oczu, ale wykorzystuje się je również do kontrolowania wdrożonego leczenia, sprawdzania jego postępów oraz do oceniania, czy istniejąca choroba nie ulega progresji. Może pomóc w zdiagnozowaniu zwyrodnienia plamki żółtej, jaskry, makulopatii cukrzycowej, różnorodnych obrzęków plamki czy zapalenia błony naczyniowej oka. Pozwala również wykryć zmiany nowotworowe i pourazowe.
I to wszystko w jednym badaniu?
Tak, a badanie jest bezbolesne, bezkontaktowe i trwa zaledwie kilka minut. Więc jeśli pojawi się wskazanie do wykonania badania OCT, nie odkładaj go na później.